Mój drogi synu i córko, dzisiaj nadszedł czas, aby zamknąć ten rozdział w swoim życiu i tym samym wyrazić swój werdykt. Chciałbym cię poprosić, abyś poświęcił kilka minut swojego czasu, aby uważnie mnie wysłuchać, ponieważ to, czym zamierzam się podzielić, dotyczy nie tylko twojego doświadczenia, ale także osób, w których pokładałeś całe swoje zaufanie, a potem odkryłeś, że są one zostawili cię samego, gdy najbardziej ich potrzebowałeś. Jest prawda, którą musicie poznać, zanim nadejdzie jutro, i proszę was, słuchając moich słów, abyście szczerze modlili się za osobę, która zostanie ujawniona w tej historii. Twoja sprawa czekała na rozstrzygnięcie przez długi czas, nie z powodu zaniedbania, ale dlatego, że cierpliwie pracowałem i dawałem wiele szans tej osobie, która zajmowała tak szczególne miejsce w twoim sercu. Moją intencją było zawsze skłonienie go do refleksji nad swoimi błędami, do uznania krzywdy, jaką ci wyrządził, i do szukania szczerej skruchy. Jednakże widząc, że trwa on w swojej pysze i wciąż podąża złą drogą, postanowiłem podjąć działania z niebios. Decyzja, którą podjąłem, wpłynie nie tylko na twoją przyszłość, ale także na przyszłość tej osoby, wyznaczając jej przeszłość i przyszłość. Twoja podróż do tego momentu pełna była wyzwań, ale także autentycznej dobroci, która zawsze jaśniała w twoim sercu. Pozbywasz się swoich lęków i ofiarowujesz zaufanie i miłość tym, których uważasz za godnych tego. Dałeś im to, co najlepsze, wierząc, że będą postępować z taką samą lojalnością i szacunkiem. Ale w zamian spotkały cię zdrady i rozczarowania, które głęboko odcisnęły piętno na twoim duchu. W chwilach największego zapotrzebowania, gdy szukałeś wsparcia, zostałeś sam, stawiając czoła burzom stworzonym przez tych, którzy obiecali, że nigdy cię nie opuszczą. Ci ludzie myśleli, że unikną odpowiedzialności za swoje czyny, ale zapomnieli, że ja jestem Panem, sprawiedliwym sędzią i że nic nie umknie mojemu spojrzeniu. W tym czasie oczekiwania nie próżnowałem. Patrzyłem, słuchałem i okazywałem miłosierdzie temu, kogo tak bardzo kochałeś, mając nadzieję, że podejmie on krok w stronę pojednania. Jednakże duma, która przepełnia jego serce, stała się murem nie do pokonania. Twoja odmowa przyznania się do błędów zmusza mnie do zdecydowanej interwencji. Nadszedł czas, kiedy każdy musi zebrać to, co zasiał. Niech się nie trwoży serce wasze, bo od początku byłem waszym obrońcą. Byłem z tobą na każdym kroku, odnotowując każdą niesprawiedliwość, której doświadczyłeś, każde kłamstwo wypowiedziane przeciwko tobie i każdy akt zdrady, którego doświadczyłeś. Nie dlatego, że potrzebuję dowodów, ale dlatego, że chcę, abyś wiedział, że nic z tego, co wycierpiałeś, nie zostało zignorowane ani zapomniane. Mój synu, widziałam wszystko. Szepty w ciemnościach, działania obliczone na twoje upadek i chwile, w których skradziono ci spokój. Ale zapewniam, że ich plany nie odniosą skutku. Krzywda, którą ci wyrządzili, wróci do nich nie jako bezlitosna kara, ale jako lekcja, która odmieni ich życie. Tak jak cię porzucili, tak teraz będą musieli zmierzyć się z okresami samotności, chwilami introspekcji, które doprowadzą ich do zakwestionowania drogi, którą wybrali. Moja ręka będzie nad nimi nie po to, aby ich zgładzić, lecz aby ich doprowadzić do prawdy, ponieważ nawet według mnie istnieje cel przywrócenia. Poznają, że ja jestem Panem, że moja sprawiedliwość nie może być wyśmiana i że pokuta nie jest karą, ale szansą na nowy początek. Moi ukochani, nie pozwólcie, aby te słowa napełniły wasze serca smutkiem. Jesteś moim synem, którego wiara pozostała silna nawet w najciemniejszych chwilach. Przyglądałem się twoim zmaganiom, liczyłem każdą łzę, którą wylałaś i czułem twój ból. Ale widziałem też siłę, która zrodziła się z tych prób i jak pomimo wszystko nigdy nie przestaliście mi ufać. To, co się wydarzy, nie jest zwykłym aktem sprawiedliwości. To akt miłości. Ponieważ moim celem jest zawsze odkupienie i przywrócenie, nawet tych, którzy zawiedli, karcę tych, których kocham. I chociaż ich serca są teraz zatwardziałe, nadejdzie dzień, kiedy zrozumieją wagę swoich czynów i zbliżą się do mnie z pokorą. Zawsze o tym pamiętaj. Jestem Twoim schronieniem, Twoim opiekunem i Twoim przewodnikiem. Nigdy nie przestałem nad Tobą czuwać i nigdy tego nie zrobię. Teraz idź naprzód spokojem w sercu, wiedząc, że moja sprawiedliwość i moja miłość zawsze będą z Tobą. Pokazywałem im znaki, ale ich oczy były zaślepione ich własnymi pragnieniami. Wysłałem posłańców, aby ich poprowadzili, ale zignorowali delikatne prośby o moją względy. Czekałem cierpliwie, ponieważ kocham ich tak samo mocno jak ciebie i chciałem, aby sami wybrali drogę do światła prawdy. Jednak czas jego dumnych wędrówek dobiegł końca. Mój sąd wydał wyrok, który jest sprawiedliwy i słuszny. Nie myl mojej sprawiedliwości ze sprawiedliwością ludzi, która często jest przyćmiona gniewem, urazą i egoizmem. Moja sprawiedliwość jest czysta, święta i nastawiona na odkupienie. Patrzę na szerszy obraz. Wiem, co trzeba zrobić, żeby odzyskać duszę. Ten wyrok nie ma na celu ich zniszczenia, lecz rozerwania łańcuchów ich arogancji oraz pokierowania ich ku zrozumieniu i odrodzeniu. Moja korekta jest aktem miłości, bo dzięki niej będziecie mogli w końcu rozważyć prawdę. Wiele wycierpiałaś, moja miłości, a ja widziałem to wszystko. Obdarzyłeś ich zaufaniem, miłością i sercem, a oni to zignorowali, jakby to nie miało znaczenia. Wykorzystali twoją niewinność jako broń, wierząc, że ich działania pozostaną ukryte. Ale ja jestem Bogiem, który widzi wszystko i nie zapomniałem twojego bólu. Każdą łzę, którą wylałaś, zebrałem. Każdej nieprzespanej nocy byłem przy tobie. I za każdym razem, gdy pytałeś, dlaczego to musiało się stać, szeptałem twojemu duchowi obietnicę sprawiedliwości. Teraz nadszedł ten czas. Twoja sprawa jest zamknięta, rozstrzygnięta w najwyższym ze wszystkich sądów, sądzie niebieskim. Zostaną ukarani i przejdą okres próby. Czas, który pozbawi ich dumy i ujawni im prawdę o ich czynach. Nie chodzi o to, żeby im zaszkodzić, ale żeby ich uzdrowić. Muszą zdać sobie sprawę z ciężaru swoich grzechów, nie dlatego, że chcę ich zawstydzić, ale dlatego, że tylko stając twarzą w twarz z prawdą, będą w stanie doświadczyć prawdziwej wolności. Nie zatwardzajcie wobec nich swego serca, umiłowani moi. Nie pozwól, aby uraza zakorzeniła się w tobie, ponieważ nie jesteś sędzią. Oddaj swój los w moje ręce, bo tylko ja wiem, co jest dla ciebie najlepsze. Już na początku myślę o końcu i wszystko staram się uczynić dobrym, nawet to. Módlcie się za nich, bo ich droga będzie trudna. Proszę ich o odwagę, by stawić czoła swoim błędom i siłę, by do mnie powrócić. Twoje modlitwy mają moc, bo są wołaniem prawego serca. Słyszę każde wypowiadane przez ciebie słowo. A teraz, mój synu, opowiem ci coś o tobie. Nosiłaś ten ciężar zbyt długo, odczuwając zdradę tak, jakby to była twoja wina. Ale posłuchaj uważnie. Jesteś niewinny. Nigdy nie byłeś odpowiedzialny za ich decyzje. Zaoferowałeś mi szczerą miłość, a to odzwierciedla moje serce w tobie. Nie pozwól, aby ich działania przyćmiły twoje światło lub sprawiły, że zwątpisz w swoją wartość. Jesteś dla mnie cenny, a twoja czystość nie jest słabością, lecz darem. Dziś zdejmuję ten ciężar z twoich ramion. Nie musisz już dźwigać ciężaru jego zdrady. Oddaj mi to, bo ja już wziąłem to na siebie. Uwolnij się od bólu, złości i pytań. Zaufaj mi, że to ja zajmuję się tą sprawą i że mój osąd jest doskonały.
Jesteś wolna, kochanie. Krocz w wolności, wiedząc, że jesteś głęboko kochany i ceniony. Jeśli chodzi o nich, ich los nie jest już twoim zmartwieniem. Zajmę się nimi na swój sposób i w swoim czasie. Skup się na tym, do czego cię powołałem. Tak wiele jest przed tobą, tak wiele błogosławieństw czeka, aby spłynęło na twoje życie. Nie pozwól, aby przeszłość zatrzymała cię na drodze do przyszłości, którą dla ciebie zaprojektowałem. Otwieram nowe drzwi, drzwi uzdrowienia, odnowy i radości. Przejdź przez nie z ufnością, wiedząc, że jestem z tobą na każdym kroku tej drogi i chcę, żebyś o tym pamiętał. Jestem z ciebie dumny. Przeszliście przez ogień i wyszliście oczyszczeni. Doznałeś zdrady, a mimo to wybrałeś miłość. Zostałeś zraniony, ale nie pozwoliłeś, aby twoje serce stało się stwardniałe. To jest pieczęć mojego ducha w was. Jesteś świadectwem mojej miłości i odbiciem mojej chwały. Nie mścij się, mój synu, gdyż zemsta należy do mnie, jedynego, który wymierza sprawiedliwość w sposób doskonały i uczciwy. Pozostaw tę sprawę mnie, gdyż widzę to, czego ty nie widzisz, i sądzę z nieskończoną mądrością. Zamiast pozwalać, aby gorycz zakorzeniła się w twoim sercu, skup się na mnie, mojej niezachwianej miłości i moim wiecznym celu dla twojego życia. Zaufaj, że mój czas jest doskonały, nawet jeśli nie rozumiesz procesu, i postępuj w posłuszeństwie, wiedząc, że twoje kroki są prowadzone przez moje światło. Wzywam cię, abyś wzniósł się ponad ból i uwolnił się od ciężaru urazy. Przebaczenie nie jest dla nich jedynie darem, ale kluczem otwierającym drzwi do twojej wolności. Gdy uwolnisz się od łańcuchów krępujących twojego ducha, odkryjesz pełnię wolności i spokoju, które od początku dla ciebie zaprojektowałem. Wiem, jak bardzo ich kochałeś i jak bardzo im ufałeś, dając z siebie wszystko, ze szczerym i pełnym nadziei sercem. Znam te długie, nieprzespane noce, te niekończące się godziny ciągłego rozmyślania, co zrobiłeś źle, kwestionowania swojej wartości i przeżywania na nowo każdego szczegółu tego, co się wydarzyło. Ale posłuchaj uważnie tych słów i pozwól im zapaść w twoją duszę. To nie była twoja wina. Ich działania były odzwierciedleniem ich własnej słabości i kruchości, a nie twojej wartości lub tego, kim jesteś w głębi duszy. Jesteś w moich oczach cenny. Jesteś klejnotem o nieocenionej wartości i nic, co robią lub mówią inni, nie może umniejszyć miłości, jaką do ciebie czuję. Moja miłość jest wieczna i nigdy się nie zmienia, bez względu na okoliczności. Od dziś chodź z podniesioną głową i sercem pełnym nadziei.
Jestem Twoim obrońcą, Twoją ucieczką i Twoją niezachwianą skałą. Przemówiłem i moje słowa pozostają niezmienne na wieki. Niebiosa są świadkami mojej wierności, a ziemia zobaczy, jak moje obietnice spełniają się w Twoim życiu. Żadna broń utworzona przeciwko Tobie nie okaże się skuteczna, a każdy język, który powstanie, aby Cię osądzić, zostanie uciszony przez moją sprawiedliwość. To jest Twoje dziedzictwo, jako mojego umiłowanego sługi, a Twoja sprawiedliwość pochodzi bezpośrednio z mojej ręki, a nie z osądów ludzkich. Mój synu, przepisuję Twoją historię i zmieniam bieg na Twoją korzyść. Tam, gdzie były łzy i smutek, wleję radość i śmiech. Tam, gdzie była strata i pustka, przyniosę odnowę i całość. Tam, gdzie była zdrada i rozczarowanie, przygotowuję boskie spotkania z ludźmi, którzy docenią Cię i uhonorują tak, jak na to zasługujesz. Wysyłam do Twojego życia tych, którzy będą Cię kochać czystą, szczerą i bezinteresowną miłością. Miłością, która odzwierciedla moje serce. Ci, którzy Cię zdradzili, odczują ciężar swoich decyzji nie jako karę, ale jako okazję do refleksji i pokuty. Mój osąd zawsze opiera się na miłości, nawet gdy chodzi o dyscyplinę. Módl się za nich, mój synu, bo często nie zdają sobie sprawy, jak wielkie szkody wyrządzili. Módl się, aby ich serca zmiękły i aby odnaleźli drogę do mnie, zanim będzie za późno. Gdyż moim pragnieniem jest zawsze przywracanie ich do zdrowia i uzdrawianie. Ale chcę, żebyście mieli jasność co do jednego. Ich działania nie będą już miały nad wami władzy. Jesteś wolny, całkowicie wolny, ponieważ zrywam wszystkie łańcuchy, które cię wiązały i wszystkie więzy, które cię powstrzymywały. Blizny, które noszą w sobie twoje serce i dusza, zaczną się goić i stanie się to w taki sposób, że twój ból przekształci się w siłę. Wyjdziesz z tej próby silniejszy, mądrzejszy i z odnowioną wiarą. Lekcje, których się nauczyłeś, będą żywym świadectwem mojej wierności i tego, jak przemieniam żałobę w taniec, popiół w piękno, a rozpacz w promienną nadzieję. Twoja historia będzie inspiracją dla wielu, światłem dla tych, którzy przechodzą przez te same ciemne doliny. Dzięki Twojemu świadectwu ujrzą moje światło, moją łaskę i moją przemieniającą moc. Czas czekania dobiegł końca, mój synu. Ciężar, który dźwigałeś, nie spoczywa już na twoich barkach. Wziąłem to w swoje ręce.
Wydałem ostateczny werdykt, który jest na twoją korzyść. Sprawiedliwości stanie się zadość nie tylko dla was, ale także jako świadectwo mojego imienia, ponieważ jestem Bogiem sprawiedliwości i nigdy nie pozwolę, aby cierpienie moich dzieci pozostało bez odpowiedzi. Zatrzymaj się na chwilę i pozwól, aby te słowa głęboko zapadły w twoją duszę. Przemawiam nie tylko do twoich uszu, ale i do każdego zakątka twojej duszy. Poczuj, jak ciężar cierpienia ustępuje, cienie strachu rozpraszają się, a w twoim wnętrzu pojawia się spokój przewyższający wszelkie pojmowanie. Niech napełni cię radość, świadomość, że to ja panuję nad sytuacją, że nadeszło twoje usprawiedliwienie i że słońce znów świeci na twoim horyzoncie. Kroczcie ufnie, moi ukochani, bo przyszłość, którą dla was przygotowałem, jest świetlana, pełna nadziei i celu. Cień przeszłości nie będzie cię już dręczył, a potępienie nie będzie już miało miejsca w twoim życiu. Jesteś wolny, bo ja tak postanowiłem. Pamiętaj zawsze, mój synu, że jesteś niewinny. Nigdy nie byłeś problemem. Twoje serce, choć czasami zranione, odzwierciedla moje, pełne miłości, współczucia i łaski. Nie pozwól, aby czyny innych zatwardziły twojego ducha. Nadal ufaj, nadal kochaj i nadal promieniuj, bo mam wobec ciebie wielkie plany. Plany na dobro, nie na zło. Plany, które dadzą ci nadzieję i świetlaną przyszłość. Trzymaj się moich obietnic, bo są prawdziwe i wieczne. Jestem z tobą na każdym kroku, aż do końca czasu. Jesteś moim ukochanym, moim skarbem, a ja jestem twoim Bogiem. Odpocznij w moich ramionach i pozwól, aby moja miłość cię ogarnęła, ponieważ ta walka nie jest już twoja, jest moja i ja już ją wygrałem. Raduj się, mój synu, bo twoja sprawa jest zamknięta, a werdykt jasny. Sprawiedliwość, odnowa i odnowiona nadzieja. Krocz z wiarą, bo to, co najlepsze, jeszcze przed tobą. Idź naprzód ze spokojem, wiedząc, że jestem u twego boku. A jeśli ja jestem z tobą, któż może być przeciwko tobie? Kocham cię niezniszczalną miłością. Zaufaj mi i zobacz, jak wszystko czynię nowe. Gdy się przede mną pokłonicie, niech wasze serce znajdzie spokój, bo ja jestem Pan, wasz Bóg. Widzę każdą ukrytą ranę i słyszę każdy cichy krzyk. Modlitwa nie jest rytuałem ani obowiązkiem. To jest portal, przez który mój duch spotyka twojego. To przestrzeń, w której twoje ciężary stają się lżejsze, a moja moc wpływa do twojego życia.
Chcę Cię nauczyć, jak się modlić właśnie teraz, ponieważ ta modlitwa nie tylko zmieni Twoje okoliczności, ale także przemieni Twoje serca, Twoje i ich. Wszystko zaczyna się od dostawy. Powiedz mi, Panie, przychodzę do Ciebie z sercem, które jest ciężkie, ale pełne nadziei. Oddaję Ci mój ból, moje zagubienie i moje pragnienie pokoju. Uznaję, że jesteś moim schronieniem, moją tarczą i moją nieustanną pomocą w trudne czasy. Ojcze, oddaję tę sytuację w Twoje ręce, ponieważ Twoje drogi są wyższe od moich, a Twoja mądrość jest doskonała. Rezygnuję z mojej potrzeby kontrolowania wszystkiego i całkowicie ufam Tobie. To poddanie się nie jest oznaką słabości, ale siła, ponieważ przez uwalniam moje ciężary i robię miejsce dla Twojej mocy, aby działała w moim życiu. W mojej pokorze Ty mnie podniesiesz. A teraz módl się za swoje serce. Powiedz mi, Panie, spójrz we mnie i poznaj mnie. Jeśli we mnie jest uraza, brak przebaczenia lub gniew, pokaż mi to i pomóż mi to uwolnić. Oczyść mnie, Panie, i napełnij swoim pokojem. Przemień mój smutek w radość, moje zamieszanie w jasność, a mój ból w radość, w uzdrowieniu. Chroń moje serce przed zatwardzeniem i pomóż mi pozostać otwartym na miłość i łaskę. Napełnij moją istotę Twoim duchem, abym mógł nadal ufać i chodzić z Tobą. Wiem, że działasz we mnie i przeze mnie. Niech chodzę w Twojej prawdzie i odbijam Twoje światło. Czy to dostrzegasz, mój synu? Ta modlitwa Cię zmienia. Uwalniając te emocje, pozwalasz mi stworzyć przestrzeń dla czegoś o wiele większego, mojego spokoju, który przewyższa wszelkie pojmowanie i będzie chronił Twoje serce i umysł jak mur. Teraz módl się za nich, za tych, którzy Cię skrzywdzili. Wiem, że to niełatwe, ale daje ogromną siłę. Mówić: Ojcze, oddaję w Twoje ręce tych, którzy mnie skrzywdzili. Nie rozumiem, dlaczego tak postąpili, ale postanawiam im wybaczyć. Nie dlatego, że na to zasługują, ale dlatego, że Ty mi wybaczyłeś. Proszę Cię, abyś ich dotknął ich serca, Panie. Otwórz ich oczy na prawdę i prowadź ich do pokuty. Pokaż im głębię Twojej miłości, aby mogli porzucić swoją dumę i pokornie chodzić przed Tobą. Nie pragnę ich upadku, ale ich przywrócenia. Niech doświadczcie Twojej łaski, Twojego miłosierdzia i Twojej niezawodnej miłości. Niech poznają Cię tak, jak ja Cię znam, i niech ich serca zostaną na zawsze przemienione.
Czy widzisz piękno w tej modlitwie, mój ukochany? Kiedy wstawiasz się za nimi, twoje serce jednoczy się z moim. Uwalniasz się z łańcuchów gniewu i goryczy, uwalniając nie tylko siebie, ale także otwierając im drogę, aby mogli mnie odnaleźć. Twoja modlitwa staje się pomostem między ich dumą i moją miłością. Teraz proszę mojego sędziego o podjęcie działań w tej sytuacji. Mówić: Panie, jesteś sprawiedliwym sędzią, a Twój werdykt jest doskonały. Proszę Cię, abyś interweniował w tej sytuacji zgodnie ze swoją wolą. Jeśli jest jakaś lekcja, której muszą się nauczyć, naucz ich z miłością. Jeśli jest jakaś ścieżka, której potrzebują, zabrać do końca, nauczać ich z miłością. Skrucha, prowadzić ich z miłosierdziem. Ufam Twojemu czasowi i Twojemu planowi. Działaj w ich sercach i moich. Niech Twoja sprawiedliwość przyniesie chwałę Twojemu imieniu. Cokolwiek się stanie, ufam, że rozwiązujesz tę sytuację dla mnie. Cóż, i dla Twojego wiecznego celu. Zaufam Tobie i mam pewność, że to Ty masz kontrolę. Te słowa, choć proste, niosą ze sobą ciężar głębokiego zaufania. Są one wyznaniem wiary, aktem poddania, który mówi do Panie, nawet jeśli moje oczy nie widzą rozwiązania, a moje serce jest obciążone niepewnością, wiem, że Ty jesteś wszechwładny. Wypowiadając te słowa, potwierdzasz, że Bóg jest potężniejszy od wszelkich okoliczności, z którymi się zmagasz, potężniejszy od wszelkich burz, które napotykasz. Świadomie decydujesz się wierzyć, że Jego plany wobec ciebie są dobre, nawet jeśli perspektywa wydaje się ponura i pełna wyzwań. Na koniec módlmy się o pokój. Pokój, który przewyższa wszelkie pojmowanie. Pokój, którego nie mogą nam odebrać troski tego świata. Mów do Boga z głębi serca i powiedz: Panie, proszę, aby Twój pokój mnie teraz ogarnął. Niech spłynie na mnie jak spokojna rzeka, kojąc każdy ukryty ból i uciszając każdy strach, który próbuje zaatakować moją duszę. Naucz, abym w Tobie odpoczął, abym zaufał Twojej dobroci tak głęboko, że żadna okoliczność, nawet najtrudniejsza, nie będzie w stanie mną zachwiać. Panie, modlę się także o pokój w sercach ludzi wokół mnie. Niech oni także doświadczą spokoju, który płynie z bliskiej znajomości z Tobą i tej niezrównanej radości, która płynie z chodzenia w Twojej prawdzie. Proszę, abyście nawet w obliczu tej bolesnej sytuacji przybliżyli nas do siebie. Niech Twój pokój, pokój, który nie zależy od zewnętrznych okoliczności, zapanuje nad wszystkim, przynosząc odnowę tego, co złamane, uzdrowienie tego, co boli i nadzieję temu, co wydaje się utracone. Modlitwa, moi ukochani, to nie tylko słowa, to potężny akt wiary, Jest to wyznanie wiary w Boga, który słucha zaproszenia, aby Jego duch swobodnie działał w naszym życiu. Kiedy modlisz się ze szczerym i chętnym sercem, dzieje się coś niezwykłego. Góry, które wydawały się niewzruszone, zaczynają się poruszać, zatwardziałe serca zmiękczają się, łańcuchy, które krępowały, pękają, a życie ulega przemianie pod wpływem Jego łaski. Mówię wam, jeśli zdecydują się na pokutę, jeśli zwrócą swe serca ku mnie, zanim spadnie mój sprawiedliwy sąd, doświadczą mojej miłości jak nigdy dotąd. Poczują ciepło mojego ojcowskiego uścisku, niezrównaną słodycz mojego miłosierdzia i niezgłębioną głębię mojego przebaczenia. Pycha, która dzieli cię ode mnie, rozpadnie się, a na jej miejscu wyrośnie prawdziwa pokora, która otworzy drzwi mojej nieskończonej łasce. Módl się o to, mój synu, bo moim pragnieniem jest, aby nikt nie zginął. Pragnę, aby wszyscy okazali skruchę i doświadczyli pełni mojej miłości. A ty, jeśli będziesz się modlić z tym zamiarem, znajdziesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Nie będzie to chwilowy spokój zależny od tego, co dzieje się wokół ciebie, lecz głęboki, trwały i wieczny spokój, który wypływa ze świadomości, że jesteś kochany, chroniony i wspierany przez Boga, który stworzył niebo i ziemię. Ten spokój będzie niczym tarcza dla twojego serca i umysłu, pozwalając ci iść naprzód z pewnością siebie i radością. Bez względu na to, z jakimi wyzwaniami się zmierzysz, będziesz wiedział, że nie jesteś sam, że każdy twój krok jest prowadzony przez moją kochającą dłoń. No cóż, moja ukochana, módl się z wiarą, która przenosi góry, z nadzieją, która nigdy nie gaśnie i z miłością, która odzwierciedla moje serce. Modlitwa jest najpotężniejszym narzędziem, jakie ci dałem. Dzięki niej serca ulegają przemianie, życie zostaje przywrócone, a twój duch jednoczy się z moim. Gdy się teraz modlisz, pamiętaj, że jestem z tobą. Słyszę każde słowo, odpowiadam na każde wołanie i wszystko współdziała dla twojego dobra. Nigdy nie będziesz sam. Jesteście głęboko kochani, a wasze modlitwy są jak słodki szept, który dociera wprost do mojego tronu łaski, poruszając moje ojcowskie serce. Zaufaj mi, mój synu, i nie przestawaj się modlić. Amen. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje życie, zachęcam cię do podzielenia się nią z tymi, którzy twoim zdaniem tego potrzebują. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia i zostaw lajka, jeśli ta treść była dla ciebie błogosławieństwem. Jesteśmy szczerze wdzięczni za wasze wsparcie, które motywuje nas do dalszego tworzenia treści, które podnoszą na duchu i dają nadzieję wielu ludziom. Dziękujemy, że jesteś częścią tej społeczności.
Twoja obecność tutaj jest darem i razem możemy wzrastać w wierze i miłości.